No, jesteśmy w trakcie otwarcia ścieżki takiej przyrodniczo-edukacyjnej na terenie, na terenie leśnictwa Knurowiec w Nadleśnictwie Wyszków. No, prowadzi ona przez takie dosyć ciekawe, urozmaicone tereny. Każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Zobaczy troszeczkę gospodarki leśnej, tym, czym leśnicy zajmują się na co dzień, ale zobaczy też duży fragment tych w sumie takich najbardziej wartościowych fragmentów Puszczy Białej, bo są i ubogie siedliska borowe, i siedliska lasów liściastych, i takie podmokłe obszary mokradłowe. Częściowo ścieżka dotyka do stawów, które są takim, można powiedzieć, rezerwuarem życia biologicznego, które rozchodzi się tutaj na cały okoliczny teren. Jest to miejsce lęgowe i migracyjne ptaków wodnobłotnych. Przy odrobinie szczęścia, jeżeli będziemy się cicho zachowywać, na pewno zobaczymy wiele zwierząt, w tym wiele gatunków chronionych. Tak zaczynając od początku, na pewno uda nam się zobaczyć rzadkie ptaki drapieżne, może nawet orła bielika, bo tutaj zalatuje, bociana czarnego, ale i wiele gatunków tych takich pospolitych, ale nieczęsto przez mieszkańca miast obserwowanych. Jelenie, sarny, dziki. To powinniśmy bez problemu tutaj zaobserwować. A jak będziemy wnikliwymi obserwatorami, również wiele z tych małych stworzeń, owadów, świata roślinnego, grzybów, porostów, mchów. To jest wszystko bardzo ciekawe i myślę, że ta ścieżka przybliży każdemu zainteresowanemu to bogactwo życia, bogactwo, które możemy w Puszczy Białej znaleźć.